Polskiej pan Jerzy Szmit.
Ekscelencja ambasadorze, panie pośle, panie merze, panie prezydencie, szanowni dostojni goście, Ejszyszczanie, a ze szczególną serdecznością chciałbym się zwrócić do żołnierzy Armii Krajowej, którzy tu w polskich mundurach z polskimi sztandarami stoją i asystują pomnikowi. Dziękuję wam, żołnierze. Szanowni Państwo, Workuta, Kołyma, Magadan, te nazwy tak okrutnie i tak boleśnie wpisały się do historii Polski. Wpisały się do historii rodzin Polaków, którzy tutaj w Ejszyszkach, na Wileńszczyźnie żyli. Nie tylko Polaków, ale mówi o tym pan ambasador. To był totalitarny reżim, który nie rozróżniał narodowości. Rozróżniał tylko wrogów i tych, których trzeba było zniszczyć. Dzisiaj chcemy pamięć ofiar tych dwóch zbrodniczych totalitaryzmów utrwalać i o tej pamięci ciągle przypominać. Dlaczego to jest dla nas takie ważne? Bo coraz bardziej musimy cenić to, co nam przekazali nasi ojcowie, nasi dziadowie. Naszą polskość, nasze przywiązanie do ojczyzny, te wartości, które nas utrzymują jako Polaków. Szanowni Państwo, jako poseł Rzeczpospolitej chciałbym bardzo, bardzo gorąco podziękować za ideę i tego pomnika, i wszystkich pomników, które tutaj na Wileńszczyźnie utrwalają pamięć po tych, którzy byli przed nami i tych, którzy cierpieli i zginęli, często tylko za to, że byli Polakami. Bardzo, bardzo gorąco dziękuję panu merowi, całemu samorządowi solecznickiemu, panu ambasadorowi, bo wiem o wsparciu, jakie jest udzielane tym inicjatywom. I dziękuję wam, mieszkańcy Ejszyszek, mieszkańcy obwodu solecznickiego, za to, że trwacie przy Polsce, że codziennie w domu myślicie o Polsce, że mówicie po polsku, że posyłacie swoje dzieci do polskich szkół. Bo to dla nas też, dla tych, Polaków, którzy żyją w Polsce, mają ogromną wartość. Świadectwo, że Polska jest rzeczą nadzwyczajną, że jest wartością, dla której czasami również dzisiaj warto cierpieć i czasami też warto się poświęcić. Dziękuję za to, z ogromnym szacunkiem pochylam się i dziękuję, że mogę dzisiaj być z wami i to wam powiedzieć. Dziękuję bardzo.